Ja mam na imię Kuba.
A ja Bartek.
Ja mam 9 lat.
A ja mam 8 lat.
Wieczorem wyjechaliśmy z domu do namiotowej z Rycerki Górnej.
Bazy namiotowej. Żeby tam spędzić noc.
No, w namiocie były opowieści o wilkach.
Gra na gitarze.
Był
Księżyc w pełni. Kiełbaski i gorący
na piecu, który był podgrzewanym drewnem.
na patyk.
Na patyku zaostrzonym.
No, nad grillem. Nie grill, tylko było ognisko.
Nie. Ognisko.
Woda była.
Jakie rzeczy?
Nie było żadnego zaplecza technicznego. Tam było bez prądu.
Z internet. Woda była, trzeba było 400 metrów od 450 metrów od namiotu przejść, żeby napełnić 5 litrów. Zjedliśmy śniadanie, umyliśmy zęby, ubraliśmy się.
Rowerami 50 drzew.
Tak około 45 minut.
Trochę korzeniami, trochę błotem.
Nie, na przygródku niestety nie było kwaśnicy.
Było kwaśnicy.
Chyba tak.
Nie.
A jak zabierzemy tablety?
Tak, tak! A po powrocie od mojej mamy był pyszny żurek.
A za to od mojej mamy będzie pyszne chili con carne. Pozdrawiamy, mamuś!
Mówienia!